Jego naturalność pokochały tysiące osób, z którymi do tej pory współpracował. Dzisiejszy jego temat to metody komunikacji.
Przywitajmy go gorącymi, fantastycznymi brawami. Jedyny w swoim rodzaju Grzegorz Cieślik!
Grzegorz Cieślik!
Bo nasz umysł pracuje jak pralka. Czyli są takie programy i teraz jak my wciskamy przycisk, to ten umysł reaguje. Po prostu. Wciskasz i ta pralka robi to, co ma zaprogramowane. Koniec, kropka. I tak działa nasz umysł. Wyobraźcie sobie. Wam się wydaje, że wy robicie to, co chcecie. Żeby robić to, co się chce, to trzeba być bardziej świadomym tego, że jestem programowalny. I teraz programować się tak, bo w przeciwieństwie do pralki my możemy się programować. Mam taką prośbę. Z uwagi na to, że będziemy bardzo myśleć, sorry, ale no trochę was wymęczę, to niech wszyscy sobie usiądą wygodnie i fascynujące. Mówię, niech wszyscy sobie usiądą wygodnie i wszyscy dopiero teraz, kurwa, siadają wygodnie. Czemu nie siedzicie cały czas wygodnie? Lekcja numer 1. Nie wiecie, że żyjecie. Nie wiecie, jak żyjecie. Nie wiecie, że żyjecie schematami, programami, o których mówiłem. Wy przed chwilą nie wiedzieliście, że siedzicie niewygodnie. Ja wcisnąłem przycisk. Powiedziałem, usiądź wygodnie. I w tym momencie mówisz, kurwa, coś mnie gniecie. Wcześniej cię nie gniotło. Wcześniej cię nie gniotło. Gniotło, tylko nie miałeś tego programu włączonego. Moim zadaniem jest coś innego, tak jak młotek wbija gwoździe i gwóźdź ma być wbity, tak ja wciskam przyciski i ma być lepiej u kogoś. Ma być lepiej.